Taratata. Cześć kochani, dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami realiami życia i pracy youtubera. Zapraszam. Myślę, że ten odcinek będzie interesujący dla dwóch różnych grup. Z jednej strony dla tych osób, które rozważają, żeby swój kanał na YouTubie założyć. Z drugiej strony dla tych osób, które YouTube uwielbiają oglądać i mają może swoich ulubionych YouTuberów. I myślę, że dzięki temu odcinkowi nieco bardziej poznacie ten świat życia YouTubera z zaplecza. Przygotowałam ten odcinek w formie takich, można powiedzieć, 7 kwestii, które wydały mi się najbardziej interesujące i kluczowe. Także zaczynamy. Kwestia pierwsza to są początki. Początki założenia kanału to jest inwestycja, którą taki youtuber rozważa. Bo oczywiście pewnie mamy jakąś komórkę, mamy może w domu jakiś aparat, ale to jest tylko mała część sprzętu, który jest potrzebny, żeby YouTube zacząć nagrywać. I tutaj zaczynają się oczywiście liczne pytania, czy kupować lampy, czy nie, czy kupować mikrofon, czy nie. Na początku bardzo wiele osób, na przykład ja również tak miałam, nagrywałam bez lamp, nie zdając sobie sprawy, że takie światło pokojowe to jest żółte, a nie białe, jak światło takich profesjonalnych lamp do nagrywania. I na początku nagrywałam wszystko bez mikrofonu, bo po prostu nie wiedziałam, czy to jest coś tak naprawdę dla mnie, ten YouTube. I nie byłam pewna, czy warto w tym kierunku inwestować. I tak trzeba było oczywiście zainwestować w takie minimum, jak na przykład statyw i w aparat w moim przypadku, bo nie chciałam nagrywać komórką, ale nie chciałam już inwestować więcej. Z czasem, im bardziej jesteś przekonany, że to jest ten kierunek, to oczywiście pozwalasz sobie na kolejne i kolejne inwestycje. Kwestia druga, dla mnie najcięższa, coś, czego nie znoszę, czyli kwestie techniczne związane z nagrywaniem i montowaniem filmów. Oczywiście są osoby, które od razu dołączają, można powiedzieć, do takich sieci, które prowadzą wiele różnych kanałów i to najczęściej są osoby, które na przykład pojawiły się w jakimś programie w telewizji, na przykład w Top Model i one gdy wychodzą, to już są dość popularne na Instagramie i taka sieć powiedzmy sama się odzywa i kogoś ściąga i wszystko odbywa się oczywiście z pomocą innych osób, które już się na tym montażu znają i na kwestiach technicznych jest o wiele prościej. W momencie, kiedy tak niezależnie startujecie z własnym kanałem, najczęściej ten montaż i nagrywanie jest po Waszej stronie. Dla mnie to była męka i dlatego od 2 miesięcy już jest ze mną Olcia i na pewno widzicie pod względem tego montażu ogromny progres, dlatego że ja w tym montażu chciałam posiąść takie minimum i dalej to nie chciałam w tym kierunku w ogóle się rozwijać, bo moje to, umówmy się, jest gadanie, a nie montowanie. I ta kwestia również techniczna związana z nagrywaniem wcale nie jest taka prosta, jak może się wydawać. Moje odcinki, jak wiecie, są najczęściej nagrywane bardzo prosto. Jest kamera, ja mówię, są jakieś tam czasami cięcia, włączenie intro i outro.
Na początku i na końcu filmu. A jednak jak się nagrywa, to czasami są jakieś duble, są te takie też również kwestie związane z tym na przykład, że trzeba samemu, ja jakby nagrywałam nawet sama będąc w domu, więc ustawienia odpowiedniego kamery, czyli tam ustawiasz, zaczynasz nagrywać, stajesz, zaczynasz mówić, wracasz, patrzysz, czy to dobrze wygląda. Nieraz zdarzyło mi się, słuchajcie, że nagrywałam coś i nie włączyłam dźwięku, albo że gadałam, jeszcze gadałam, a się okazało, że już dawno to się wyłączył aparat. I czasami wiedziałam o tym w momencie, kiedy nagrywam, ale czasami dowiadywałam się o tym, że coś technicznie poszło mnie tak kolejnego dnia albo po kilku dniach, jak siadałam do montażu. I to było trudne. Czasami patrzę, mam dwa pliki z nagraniami, do jednego mam dźwięk zewnętrznie nagrany z mikrofonu, a do drugiego nie. I tu się zaczynają pytania. Nie? Czy wrzucamy odcinek, który w ogóle nie ma dobrze nagranego dźwięku, tylko ma jakieś takie trzeszczenia i staramy się jakoś ten plik obrobić technicznie, czy dajemy połowę filmu z dobrym dźwiękiem, a potem dźwięk się zmienia na taki gorszej jakości, piszemy taki komentarz, ja Was przepraszam, tutaj mi tam siadł mikrofon. Czy co tutaj zrobić? Czy może jeszcze raz w ogóle zacząć odcinek nagrywać? I to były bardzo trudne kwestie, bardzo frustrujące też dla osoby, która zawodowo zajmuje się czymś innym i YouTube traktuje jako takie uzupełnienie swojej działalności, czy jako taką moją dodatkową pasję, bo w większości przypadków te montaże odbywały się w momencie, kiedy już wróciłam po całym dniu pracy do domu, siadam, wiem, że odcinek ma być jutro, a tutaj taki klops, nie? Nie udało mi się i pretensje do samej siebie. Także dla mnie te kwestie były trudne, na pewno są osoby, które są w tych sprawach lepsze i będzie im to łatwiej szło. Dla mnie to była troszeczkę męka i tak. <laughs> Także podzieliłam się moją frustracją. Element trzeci to jest kwestia kalendarza, czyli regularności. Żeby ten YouTube nam dobrze szedł, to powinniśmy mieć ze względu nie tylko na naszych fanów, żeby jakąś taką regularność naszych odcinków im zapewnić, ale również ze względu na sam serwis, czyli na platformę YouTube'ową, powinniśmy zachować jakąś taką regularność w nagrywaniu. Czyli dobrze, jeżeli faktycznie staramy się odcinki wypuszczać co tydzień, w każdy poniedziałek, albo w każdy czwartek, albo dwa razy w tygodniu i żeby to była ta sama godzina. Dlatego, że z jednej strony nasi fani wiedzą, subskrybenci, że warto subskrybować i że warto tu zajrzeć do tego youtubera, dlatego że co tydzień coś tam na mnie czeka, a z drugiej strony sama platforma YouTube jakby lepiej pozycjonuje filmy i kanały, które zachowują tą regularność i kalendarz. I warto tutaj być pod tym względem terminowym. I czy to jest trudne? Czasami jest trudne. Pewnie są osoby, które nagrywają z wyprzedzeniem i im jest troszeczkę łatwiej. U mnie zawsze wszystko spontanicznie, co wynika pewnie też trochę z mojej osobowości, idzie na bieżąco. I to jest potem trudne, jak czasami wiadomo, że tutaj ma się ukazać odcinek, dzisiaj miał być dzień nagrywania i co? I się okazuje na przykład, że znajomi robią grilla spontanicznie. I to jest, słuchajcie, case autentycznie z dnia dzisiejszego. I ponieważ od miesiąca miałyśmy wbity w kalendarz z Olcią jedyny dzień wspólny tutaj, żeby nagrać kolejne odcinki dla Was, to mnie na takim grillu przykładowo nie ma, dlatego że cały dzień dzisiaj nagrywamy 4 odcinki tutaj na nasz SoSpecial kanał. I to czasami bywa trudne, także żeby tą regularność zachować, trzeba pamiętać, że ten YouTube i nasz kanał musi być dla nas priorytetem i dbanie i dopieszczanie tych naszych fanów. Kwestia czwarta, która przyznam szczerze też troszeczkę mnie frustruje czasami, to jest kwestia tematyki naszego kanału. Mój kanał jest związany z tematyką, można powiedzieć, szeroko pojętych dobrych wartości, jak ja to mówię, czyli staram się pewne dobre wartości promować. Mówię oczywiście dużo o miłości, o związkach, o rozstaniach. Staram się pomagać osobom, które czują się samotne. YouTube z założenia jest taką platformą, która jest platformą rozrywkową. I trzeba to jasno powiedzieć, że zdecydowanie łatwiej prowadzić kanał w kontekście, łatwiej prowadzić kanał, że ten kanał będzie szybciej rósł, jeżeli ta tematyka kanału będzie nieco bardziej lifestyle'owa, czyli jeżeli to będzie związane z modą, z kosmetykami, także ze sportem, z jakąś rozrywką, z komputerami, z grami komputerowymi, z różnymi śmiesznymi tematami, wiralowymi nieco bardziej. Te kanały po prostu szybciej rosną. To nie znaczy, że kanały, które mówią o tematach nieco bardziej poważnych, o tematach naukowych, one nie rosną. One rosną, ale nieco wolniej, dlatego że YouTube tak naprawdę to jest wyszukiwarka i to nie jest tak, że dużo ludzi wchodzi na YouTube i wpisuje na przykład, co jest w życiu ważne albo jak nie czuć się samotnym, a bardzo dużo ludzi wpisuje na przykład w wyszukiwarkę, jak schudnąć. I tu jest dowód namacalny, to jest kwestia tego, że najpopularniejszym odcinkiem na moim kanale, który ma już mocno powyżej miliona odsłon, jest odcinek o tym, jak schudłam 23 kg, czyli coś, co wrzuciłam, można powiedzieć tak nadprogramowo, tak, a niekoniecznie było to związane z taką podstawową działalnością moją na YouTubie. I tego typu temat, tutaj kanał ma 37 tysięcy obecnie subskrybentów, a tamten odcinek, jak widzicie, ponad milion mocno wyświetleń. I co jest też ważne, to jest pod tym względem myślę, że też warto pamiętać, że jakby w związku z tym, że te kanały jakby wolniej rosną, przepraszam, i też, że właśnie ta tematyka jest, można powiedzieć, nieco bardziej taka poważna, to te kanały, też trzeba o tym pamiętać, one mają mniejszy potencjał na to, żeby taki youtuber później przekształcił to w coś, na czym on zarabia, w swoją taką faktyczną pracę. Dlatego, że Kanały, które są związane, nie wiem, ze sportem czy z kosmetykami, mają większą szansę na to, że jakieś marki właśnie sportowe czy kosmetyczne przyjdą i po prostu będą chciały też w jakiś sposób rozpocząć współpracę. I o tym trzeba, zakładając swój kanał, na pewno pamiętać. Kwestia piąta, na pewno bardzo interesująca dla wielu, czyli właśnie kwestia zarobków. Jak to wygląda, czy da się z tego wyżyć? Ja mogę Wam powiedzieć na przykładzie mojego kanału, który ma obecnie włączone reklamy. Jak żeście odpalili ten odcinek, to myślę, że tam poleciała Wam jakaś reklama pewnie na początku. Także ja mogę powiedzieć z mojego doświadczenia, że przy kanale mojej wielkości, gdzie wydaję odcinek raz na tydzień, wypuszczam, nie da się z tego wyżyć. Absolutnie, myślę, że pół miesiąca nawet w Warszawie. Ja obecnie do YouTube'a, żeby tutaj jakby mieć Olcię, która mi pomaga, faktycznie dopłacam każdego miesiąca po 2,5 roku publikacji odcinków i prowadzenia tego kanału. I myślę, że czasami może się wydawać ludziom, że pamiętam takie nawet komentarze, jak wrzuciłam jakiś odcinek, który faktycznie nagrywałam, jak byłam w grudniu na Teneryfie, że o, jaki high life w ogóle, jak na bogato, z tego YouTube'a to widać, że da się w ogóle podróżować za granicę. Także to w ogóle tak nie wygląda. Dla mnie YouTube jest po prostu taką rzeczą, która mnie mega cieszy, tak? Co nie znaczy, że nie chciałabym, żeby ten kanał oczywiście rósł, albo żeby nigdy nie pojawił się na przykład jakiś fajny sponsor odcinków, ale tych takich odcinków, które ja faktycznie oczywiście chcę kręcić i mówić o rzeczach, o których chcę mówić. O, ciąg dalszy. Komentarze. Czyli hejt czasami, czasami bardzo fajne komentarze oczywiście również. Czy to jest trudne? Na początku myślę, że jest. Z każdym miesiącem nagrywania te komentarze takie negatywne są coraz łatwiejsze do poradzenia sobie z nimi. I nie chodzi mi, dla mnie na przykład to nie jest tak, że trudne są jakieś komentarze, które oceniają moją osobę albo na przykład właśnie to, jak jest skonstruowany, tak można powiedzieć technicznie odcinek. Nie, nie, nie. Powiem Wam szczerze, że część z tych komentarzy w ogóle jest super, dlatego że zwraca mi uwagę na to, że faktycznie warto trochę popracować jeszcze nad dźwiękiem, bo coś jest za cicho. No przecież ja nie chcę, żeby moje odcinki były za cicho. Albo podpowiadacie mi często, że czegoś w tym odcinku w ogóle nie było. Ja się zawsze też cieszę, bo myślę sobie, dobrze, że ktoś dopowiedział, bo to faktycznie jest coś, co jest ważnym też punktem spojrzenia na sprawę, o której mówię. Także generalnie rzecz biorąc, te konstruktywne komentarze, tak, dawajcie, piszcie, będę hiper szczęśliwa. Ale są też takie komentarze, które mnie, jasne, że czasami dotykają, ale myślę, że to jest, cieszę się, że to nie są te komentarze dotyczące mojej osoby, a dotykają mnie chyba najbardziej te komentarze, które w jakiś sposób sieją takie, można powiedzieć, negatywne emocje wśród innych osób, które są na kanale, w jakiś sposób kwestionują pewne rzeczy albo sieją jakieś takie zwątpienie. Nie lubię tego bardzo, kiedy widzę, że ktoś pisze coś smutnego, dzieli się jakąś swoją historią, która jest ciężka na przykład, albo przeżyciem, albo zadaje jakieś pytanie i jest druga osoba, która nie wspiera, nie umacnia, tylko ktoś po prostu pisze, że tak, już jesteś za stara, albo że na pewno popełniłaś ileś tam błędów, że możesz mieć tylko do siebie pretensje. Jeżeli ktoś w jakiś sposób nie buduje innych swoimi komentarzami, tylko powoduje właśnie taki efekt odwrotny, to tak, muszę przyznać, że mam tutaj, rwie mnie, żeby po prostu coś odpisać, a czasami myślę sobie, że też nie ma sensu tej mojej energii pchać, wiecie, w taką walkę taką negatywną, tylko też wolę ją poświęcić na to, żeby innej osobie tam nacisnąć serduszko, albo napisać, że jestem dumna, albo po prostu stworzyć coś nowego, jakiś nowy post na Instagramie, czy pomyśleć o kolejnym odcinku. I myślę, że to przychodzi też faktycznie z czasem, żeby w ten sposób funkcjonować, myśleć i postrzegać te komentarze. A pozytywne komentarze oczywiście to jest coś, co zawsze buduję i jestem dumna, jak ktoś pisze, że dzięki któremuś odcinkowi coś zrozumiał, w jakiś sposób go to zmotywowało do działania. Pamiętam takie komentarze, że ktoś po kilku latach pierwszy raz znowu poszedł na randkę i się otworzył w tej kwestii. Mam takie komentarze i wiadomości, że ktoś zbudował nowy związek i że dziękuję mi za wsparcie w tym okresie, kiedy tego związku jeszcze nie było i to jest w ogóle największa nagroda, jaka może być. I kwestia, słuchajcie, przechodzimy, bo się rozgadałam strasznie, kwestia ostatnia, czyli kwestia siódma. Czy warto? Kiedy warto? Według mnie tak warto. Ja YouTube uwielbiam, uwielbiam do Was gadać, ale myślę, że warto w dwóch przypadkach. Albo warto zostać youtuberem w momencie, kiedy masz faktyczną pasję, zajawkę z czegoś, dlatego że jestem przekonana, że ze względu na to, że sam będziesz się rozwijał cały czas w danym temacie, to będzie tak, że nigdy nie zabraknie Ci tematów do tego, żeby dalej o tym wszystkim mówić. I fajne jest to, że będziesz w stanie zarażać inne osoby tą pasją albo inne osobom, które też się tym interesują, jakoś pomóc. Druga sytuacja, w której myślę, że warto założyć swój kanał, to w momencie, kiedy masz jakąś prawdziwą misję. I myślę, że ja tutaj jakby się wpisuję w to, no mam nadzieję. Myślę, że w momencie, kiedy mamy misję, żeby ludziom po prostu przekazać jakąś taką naszą wiadomość do świata, którą mamy, to myślę, że też po prostu takie coś będzie dla nas naturalne, nie będzie dla nas taką męką. Dlatego, że naprawdę YouTube to jest masa pracy, masa przygotowań, nawet w momencie, kiedy odcinki nie są tak bardzo, wiecie, że jesteśmy w terenie z Olą i w ogóle różne ujęcia kadry, a i tak to, słuchajcie, zabiera dużo czasu i planowania, i montowania, i zmian, które wprowadzamy zawsze, i animacji, i serca ogromną ilość w to wkładamy obie. No i mam nadzieję, że się podoba. <laughs> No nic, w każdym razie to trzeba mieć naprawdę albo super zajawkę, albo mega misję, żeby po prostu w tym wszystkim wytrwać. No, także tak.
Mam nadzieję, słuchajcie, że się nie zanudziliście, że dotrwaliście do końca. Jeżeli macie jakieś kolejne pytania co do YouTube'a, realiów życia youtubera i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to piszcie w komentarzach, postaram się oczywiście na nie odpowiedzieć. Buziakuję Was. Zachęcam wszystkie osoby, które wpadły tutaj tylko ze względu na jakby tą tematykę, jak to jest zostać youtuberem, do tego, żeby też zajrzeć na mój kanał, bo może go nie znacie. No i zobaczyć sobie, o czym tam mówię i w ogóle mam nadzieję, że też coś tam dla siebie oczywiście znajdziecie. Buziakuję wszystkich, zachęcam do tego, żeby odwiedzać mnie na Facebooku, na Instagramie i w ogóle serduszka, lajki i kocham Was bardzo. Tak, i nagrywam dalej. Buziaki, pa!